Maju, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Brawo, Ada!
Pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Brawo, Adaś.
Pamela, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Brawa dla Pameli.
Tak, będę miała problem z tym wiankiem. Czekaj, zobaczymy, czy dam radę.
Julcia, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Brawa dla Julki.
Brawo, brawo.
Tak, to ja też nie chcę jej zrobić tej krzywdy, tak jak Pameli zrobiłam. O, świetnie.
Angelika, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
I brawa dla Andrzejki.
Bardzo. Angelika, stań razem tutaj.
Zosiu, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Tak bardziej na środku sobie stawał, dobra?
Pięknie. Zosiu, teraz jesteś prawdziwą uczennicą.
Leonardo, pasuje ciebie na ucznia pierwszej klasy.
Brawo dla Leonardo.
Proszę bardzo, teraz jesteś prawdziwym uczniem.
Marysiu, pasuje ciebie na uczennicę pierwszej klasy.
Brawa dla Marysi.
Popatrz tutaj, tutaj teraz.
Martynko, pasuje Ciebie na uczennicę pierwszej klasy.
Martynka chodzi już do drugiej klasy, tak?
Gratulacje.
Do drugiej, tak? Ale w tym roku dopiero zaczęła do nas chodzić, tak?
To na uczennicę polskiej szkoły.
Czyli tak jest. Brawo. Pani Sylwio, zdejmiemy wianuszek? Okej. Tak, teraz się tutaj tak ustaw do zdjęcia, tak? Świetnie.
Jak masz na imię? Weronika. Weroniko, pasuje Ciebie na uczennicę pierwszej klasy. Gratuluję.
Gratulujemy. Czy już? O, brawa!
Brawo. Julia, pasuje Ciebie na uczennicę pierwszej klasy.
Pierwszej klasy, tak.
Gratulacje.
Gratulacje.
Matilde, pasuje Ciebie na uczennicę pierwszej klasy. Gratulacje.
Gratulacje.
Ewcia, pasuje Ciebie na uczennicę pierwszej klasy.
Super.
Gratulacje.
Gratulacje. Super. Teraz jesteś prawdziwą uczennicą polskiej szkoły. Czekaj, jeszcze warkocze. I tak się teraz ustaw. Ślicznie, tak, tak. To wszystkie już dzieci, prawda, Pani Sylwio?